Cześć, tu Maciek Prósiński. Kiedy debiutowałem na Rozwojowcu, opublikowałem garść prezentacji o tak zwanych efektach metafor. Co to znaczy? Kiedy w nowych sytuacjach nasz umysł szuka w pamięci wskazówek i rozwiązań, czasami popełnia błąd, wyciągając podświadomie z naszej pamięci jakieś metaforyczne powiązania między zjawiskami i bierze je za rzeczywisty, realny związek. Dla przykładu, eksperymenty pokazały, że możesz nabrać podejrzliwości wobec swojego rozmówcy, jeśli coś w pobliżu śmierdzi. A to dlatego, że gdzieś w twojej pamięci tkwi potoczny, metaforyczny związek między słowami coś mi tu śmierdzi, a podejrzliwością. Brzmi dziwnie, prawda? Jeśli wydaje ci się to niewiarygodne, koniecznie obejrzyj pierwszą z tych prezentacji. Bez niej całe to zjawisko może wydać się absurdalne, tak jak zresztą i mnie na początku, kiedy czytałem o nim po raz pierwszy. Efekty, o jakich mówiłem w tych kilku prezentacjach, dały się przełożyć na fajne, przydatne porady i patenty. Zjawisko, które poznasz dzisiaj, jest inne. Ta prezentacja jest po to, by cię przed nim ostrzec, ponieważ może ono negatywnie wpłynąć na to, jak postrzegasz innych i na to, jak sam jesteś postrzegany przez innych ludzi. Znając to zjawisko, po prostu będziesz w stanie skutecznie unikać jego negatywnych konsekwencji. Szczególnie, że wszyscy jesteśmy na nie narażeni. Dosłownie wszyscy, każdy z nas. Co więcej, działa ono w sytuacjach, w których i bez tego łatwo się poróżnić i pokłócić. Powodem tego stanu rzeczy jest zawartość naszego portfela. Konkretnie pieniądze, banknoty, monety i związana z nimi fizyczna metafora brudnych pieniędzy. A więc sięgając po jej znaczenie, pieniędzy zdobytych w sposób nieetyczny, nielegalny, często przez wyzysk, kradzież lub oszustwo. Autorzy tego badania chcieli sprawdzić, czy kontakt z fizycznie zabrudzonymi pieniędzmi przez nieświadome skojarzenie z ich metaforycznym znaczeniem może wpływać na uczciwość ich użytkowników. By potwierdzić lub zaprzeczyć tej tezie, przeprowadzili eksperyment terenowy, w czasie którego to naukowcy stali się klientami kupującymi warzywa na wagę na olbrzymim rolniczym bazarze w południowych Chinach. Taki kontrolowany zakup wyglądał następująco. Najpierw kupujący prosił o warzywa jednego rodzaju, płacąc za nie banknotami raz czystymi jak nowe, innym razem fizycznie brudnymi od ziemi, celowo zabrudzonymi. Naukowiec płacił, po czym rozmyślał się, prosił o zwrot banknotów, by kupić drugi rodzaj warzyw i zapłacić grubszym nominałem. To zachowanie było konieczne, żeby sprzedawca wszedł najpierw w kontakt z czystymi lub brudnymi banknotami. Następnie kupujący prosił o dokładnie pół kilo danego typu warzyw. Efekt? Sprzedawcy, którzy najpierw weszli w kontakt ze spreparowanymi brudnymi banknotami, odważali swoim klientom średnio o 6% mniej towaru niż te pół kilograma, za które klient miał zapłacić. Z kolei sprzedawcy, którzy dostawali czyste pieniądze, odważali średnio jedynie o 1% mniej.
Oznacza to, że sprzedawcy otrzymujący banknoty brudne, a więc właśnie te kojarzące się z nieuczciwością, za sprawą tego złudzenia traktowali swojego klienta gorzej. Czy zjawisko sprawiło, że, nie wiem, intuicyjnie czuli, że ich klient jest nieuczciwym człowiekiem? Czy oszukiwali z premedytacją? Czy po prostu może mniej chciało im się dorzucić kilka brakujących gram klientowi, który wydawał się nie wart dorzucenia kilku brakujących warzyw do woreczka? Tego nie wiemy. Wiemy za to, że różnica była realna i mierzalna. Okazuje się, że nasza podświadomość zwyczajnie sięga po skojarzenia powiązane w naszej pamięci nie tylko z logiką, ale także metaforami. W tym badaniu odkryto, że części mózgu, które u badanych pracowały bardzo intensywnie, kiedy ci dotykali różnych tekstur, materiałów, tkanin, te same części mózgu zaczynały również pracować, kiedy badany słyszał lub czytał zdania zawierające metafory oparte o jakieś materiały, tekstury, ich gładkość czy szorstkość. Czyli na przykład czytamy, że coś idzie gładko, to nasz mózg sięga do pamięci po uczucie gładkości przedmiotów czy tkanin pod naszymi palcami. Czy to działa jednak w drugą stronę? Czy uczestniczący w badaniu handlarz, dotykając brudu na banknotach, widząc ten brud, mógł mieć aktywowane części mózgu, które podsuwały mu myśli, skojarzenia z brudnym, czy ja wiem, sumieniem, intencjami swojego klienta? Mimo że nikt obok tak naprawdę nie wymówił na głos frazy brudne pieniądze, nikt o niej nie przypomniał? Okazuje się, że tak. W tym badaniu, które przytaczałem w pierwszej prezentacji o efekcie metafor, badanym gorzej szło negocjowanie korzystnej dla siebie ceny kupna auta, kiedy odczuwali twardość krzesła, na którym siedzą. Rozmówca wydawał się im bardziej uparty przy swoich propozycjach cenowych, a więc bardziej twardy w sensie metaforycznym. To średnie 5% warzyw, o które lżejsze były zakupy naukowców, no to niewiele, kiedy kupujesz pół kilo marchwi. Ale to samo 5% może zamienić się w bardzo znaczne kwoty, kiedy bierzesz udział w negocjacjach biznesowych lub po prostu sprzedajesz lub kupujesz coś większego. Auto, komputer, mieszkanie. Co więcej, jeżeli efekt metafory brudnych pieniędzy obniży uczciwość twojego kontrahenta, może się ona objawić na wielu różnych płaszczyznach, nie tylko w wysokości ceny. Kontrahent pod wpływem tej sugestii może na przykład ukryć przed tobą wady tego, co chcesz kupić. To samo, kiedy ty coś sprzedajesz. Kupujący, widząc w twoich rękach albo na stole brudne pieniądze, może ulec sugestii, że jesteś nieuczciwy. Stąd krótka droga, by nabrał nieuzasadnionych podejrzeń, a spodziewając się, że coś ukrywasz, może zrezygnować lub zażądać mniej korzystnej dla ciebie ceny. Ot tak na wszelki wypadek. Na przykład na wypadek, jakby miały się pojawić jakieś ukryte wady w związku z twoim rzekomym brakiem uczciwości. Na szczęście, znając to zjawisko, możesz wziąć je pod uwagę i zacząć go unikać. Kiedy możesz, płać kartą. To sprawia, że fizyczne pieniądze i związane z nim metafory nie występują w ogóle. Jeśli w danej sytuacji chcesz posłużyć się gotówką, Albo upewnij się, żeby była fizycznie czysta, albo jeżeli to w danej chwili niemożliwe, bądź pewien, że twój kontrahent dostanie do ręki nie do końca czyste banknoty. Ale wtedy, kiedy wszystkie decyzje najważniejsze, łącznie z wysokością ceny, będą już podjęte i pozostanie tylko zamknąć, sfinalizować transakcję. Mam nadzieję, że ta wiedza Ci się przyda. Życzę Ci, żeby Twój portfel był zawsze pełen czyściutkich banknotów w wysokich nominałach. Do usłyszenia.